Siemanko, z tej strony Miłosz X D i ogółem nagrywam sobie odcinek, bo jest ze mną kolega i kolega i nagrywamy odcinek i on po prostu ze mną boksy będzie grał, ale no, no nie powiem, że jest dobry, a nie powiem też, że jest słaby, bo coś tam daje i ja bym go zakilofował, ale no tutaj kolega mi zabrał fraga, on tylko ogląda, no i później z-, walczy z wygranym. Yy, yy, czyli że praktycznie ze mną cały czas, bo no... Bo ten kolega to jest z basenu i on mówi, że taki dobry. Jest dobry. O kurde, dobra. Może trochę, w sumie.
Ktoś ty powiedział, że ja dobry nie jestem?
No. Ty jesteś bocik. I sobie.
Mówię, że ja rozgrzany nie jestem.
Ja też. Nie. Open. Mhm, super. Idź sobie!
Czemu go zabijesz, full H P masz?
To ci mogę oddać jedną rybkę za niego.
No to daj. No to daj, mówię, że mówię, że...
Trzymaj. Łatwo.
No ale...
I tak bym wygrał.
Miałeś mi dać tą rybkę. No, nie wygrałbyś.
Dałem ci. Wygrałbym, bo dałeś mi za... Ile? Nie wiem za ile mi dałeś, ale on powinien być w strefie. To ty się nie ruszaj jak na razie, albo się ruszaj, ale tego, bo mnie wystraszył, bo myślałem, że to ty i dałem mu dwusetkę. Chyba, tam dałem mu dwusetkę. Idź sobie. Jak ja mówię, żebyś sobie poszedł, to sobie idź, tak?
Czemu za trzydzieści?
Nie wiem, ale w ogóle X D bajka trochę.
To dlatego Charge jest lepszy od Spada, bo chociaż walnie, chociaż walnie.
O! No to...
Czemu za czterdzieści?
<laughs> Brawo, te... po tylu latach mnie zabił, widzowie, po tylu latach, brawo dla niego.
Gdzie on jest?
Za trzydzieści znowu. <laughs> Za trzydzieści.
Ale ostatnio ci walę za sto trzydzieści dziewięć.
Mhm. Więc taki jest odcinek, bo miał być C S G O, ale O B S powiedział, że nie, nie będzie C S G O, bo się ekran nie będzie nagrywał, no i nie ma y, C S G O, ale widzicie, widz-, widzowie, patrzcie na te F P S-y. Pierwszy raz takie są F P S-y dużo, nie?
Ile?
No, mam sześćdziesiąt, osiemdziesiąt F P S-ów. Od osiemdziesięciu do tak coś takiego osiemdziesiąt. Tak mi podskakuje i wyskakuje, a zawsze jak grałem, to było z trzydzieści, z dwadzieścia, więc nie wiem, F P S-y dzisiaj dopisują. No dobra, jednak nie. Ale no, są na pewno wyższe niż zawsze. Większe raczej.
Jeden tą ściankę.
Uuu! Patrzcie, jak ucieka. Ale shiton!
Czemu?
Ale dostał, widzowie, ale to było piękne. Ale to było piękne.
Chodź na jakiś realistic jeden na jeden.
No pój...
Albo na zwykły one.
No później, zaraz pójdziemy, poczekaj. No powiem ci tak, że jakbyś miał dołączyć do naszego teamu, no to tak bym powiedział, że średnio, ale nie dołączasz. No ale no dobra. No to nawet może i dobrze.
Coś ty powiedział?
O, dzięki.
Ale lagi.
Hmm. Oż ty! A, spadnął. Sko- Chodź tu. Chodź tu. Dawaj tu do mnie. No dalej, nie uciekaj.
Czemu za trzydzieści?
Ale shito! Tylko nie przeklinaj na odcinku, gdyby co.
A przypadło, czemu ja walę na trzydzieści?
Nie wiem, ale ty dostałeś ode mnie z daleka za osiemdziesiąt dziewięć, nie? To było, nie wiem, z pięć sześć metrów za osiemdziesiąt, a na blisko to nie wiem.
A ja... A,
<laughs> Ale beczka trochę.
ja ci walę na blisko za trzydzieści.
No właśnie, ty mi za trzydzieści na blisko, a ja ci na daleko za osiemdziesiąt i za dziewięćdziesiąt osiem. I to będziesz mógł sobie zobaczyć na odcinku, jeśli wbijesz na mój kanał.
Dobra, walimy popisówę, widzowie.
Ale szybkie edycji. Edity.
BUM! Łatwo! Ale popisuwa!
Gdzie ty mi walłeś?
Za sto trzydzieści w łeb i dobiłem cię zemki. Ale...
Ale ty masz jakieś cheaty.
Ale sito! Ale sito!
Jak pierwszy raz ci walłem jakąś, jak pierwszy raz ci walłem dobry strzał, no to ty ja jeszcze lepszy.
Ale sito! Ej, sprawdź na odcinku, kanał Miłosz X D.
Wiem, głupi nie jestem.
A mi się wydaje, że troszeczkę. O, siton! Kurde. Zobaczcie, to jest jego druga runda, którą wygrał. <laughs> A ja siedem wygrałem aż. No, fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie się zapowiada, przyjacielu.
Ale ja rozgrzany nie jestem.
Ja też nie jestem rozgrzany, ja grałem w C S a przed chwilą. Może dlatego mi tak siada, bo same głowy w C S ie trafiałem. Może dlatego mi tak siada.
Aj, bo zainstalowany do wszystkich gier.
Nie. Nie, nie mów tak. Dawaj, otwieraj. Otwórz ty. Słabo. Gdzie uciekasz? Ja ci dałem chyba ze sto dwadzieścia, a ty mi za dwieście. No brawo. Ej, no odpala się teraz, odpalasz się teraz, widzisz? Widzisz?
O, czekaj, patopa. Teraz się rozwalę, jak chcę.
Dobra, dobra, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz.
Czekaj, teraz.
Ale robię ci shiton teraz na mordę, nie? Raczej na twarz. Widzę, kochany. Ja to for fun zawsze i wszędzie będę. O kurde, ale teraz straca, strata matrusów. A ty jesteś, nie wiem. Ej, no odpalił się, nie?
Co?
To jest nagrane. Zgłoszę cię do Epic Games.
Kilofik?
Zgłaszamy.
Czemu?
No bo patrz, to jest widać, wygrywałem tak z tobą, a teraz się odpaliłeś. To jest widać na, na odcinku. No.
No bo ja się, ja się rozgrzewam.
Widzicie, widzi, widzicie widzowie, cheater! Zgłosimy sobie go. Idź sobie, bo nie lubię takich dzieciaków jak ty.
Aha, nie trafił. Bum! Bum!
Pamiętasz, jak będziesz...
O nie,
Pamiętaj, że ja... To jak lepiej do mnie nie pamiętaj, że jestem padowcem.
no i co z tego, ja się nie boję padowców.
O, ktoś... No teraz aż... Typie teraz będę kampić i cię spamić.
No, dobra, no to teraz bez pompy, tylko M K.
Zobaczymy, czy...
Zobaczymy, kto jest lepszym spa e, spamerem. Oczywiście, że ja, no bo wiecie, widzowie, Milo sześć X D spam się. Daj, gdzie jesteś? Wychyl. No nie, aż kawaj, co? A ty mnie jeszcze nie zbiłeś.
Skąd ty wiedziałeś, że tam jestem?
Bo zbudowałeś daszek, ty, mm, przyjacielu. Myślisz, że ci nóg nie widać?
Ale... A ja ciebie nie widziałem.
Widzisz, kto jest lepszy, kto jest lepszy?
No bo ty się kampiłeś całą grę.
Ja! Ja nie, ty!
Znowu musiałem się wyleczyć. Dawaj teraz norma. Dawaj same pompy.
Okej. Dobra.
To tata.
To będzie jakieś wyzwanie.
Czekajcie chwilę.
Mówi w trzeciej osobie. Za trzy w głowę? Za pięć. Za pięć. Za cztery. Siedem. Cztery. Cztery.
Dawaj rybkę.
Nie. Za co?
Za to, że mnie strzelałeś. Wiem, że mam ze dwóch.
Z, z pompy na daleko. O, żeż ty. No, widzisz, nawet rybki nie potrzebowałeś. Ej, a tak na daleko to ile ja ci zadałem, że teraz zostajesz za czterdzieści i nie umarłeś?
Ty mi zadał, ja miałem trzydzieści sześć kewa, ale się wyleczyłem.
A, no to już wiadomo.
I H P full.
Mm, to let's go teraz z tobą. Pana to, co ci robię. Robię ci shiton. Gdzie uciekasz?
Oj, tym ry team rybka czy banan?
A ty?
Nie wiem, rybka.
Bo ja, ban ja banan, bo nie mam łyby.
Ja też nie mam łyby.
No to czemu team łyba?
Ryby, bo ryby lepsze, szybciej się je, znaczy nie szybciej, tylko są lepsze, po prostu więcej dają.
No w sumie. Za ile? Ale sito, ale... O!
Wszystko twoje było, jak ja miałem cię zabić?
Ale to było piękne! Ale...
Dawaj do dwudziestu gramy, dawaj do dwudziestu rund gramy i dawaj gramy to. Nie boksy, tylko jeden na jeden.
Kręcą... Tilt, y, y, Zone Warsy, Zone Warsy, Zone Warsy będą lepsze.
Nie! Czemu ty wybierasz wszystko?
Bo ja nagrywam, nie ty i to jest mój kanał.
Otwórz to ja otworzę.
Dobra, otworzyłem. A ty myślisz, że ty tak mo...
No tak mogę. Żebyś wiedział, że ja tak mogę.
Ej, ale nie puszczaj e, tych e, piosenek z prawami autorskimi.
Nie mam.
No i gitara.
<laughs> Ja nie mam. Ja mam same emotki za dwieście, bo miałem resztę.
Gdzie jest Jezus?
Miałem dwieście fałdolcy i nie miałem co z nimi zrobić. Same emotki.
Właśnie, to muszę. Dobra, e, e, nie mogłem się ruszyć. Otwórz to ja też otworzę.
Ile masz fałdolcy?
sześćset. Ale mam idealnie na karnet, bo pójdę na ratowanie i będę miał. Mm, super.
A, u mnie ty były, ale laga miałem!
<laughs> O, o.
U mnie ty nie spadłeś, u mnie ty byłeś cały czas do góry.
Co ty gadasz?
No mnie nie niszczyłeś tej podłogi. Wtedy patrzę, zostałem mi dwa H P i to panikuję.
Aj. Ale powiem ci, że szczerze dobrze mi się z tobą gra. Tak festyn. Gdyby co festyn, to słowo, że fest, nie? A widzicie, widzowie, ja mam le- jednak lepszego aima. No. Więcej się grało chyba. Ile? Od którego sezonu grasz?
Jedenasty.
No ja od dwunastego mam lepszego aima niż ty. A no super.
Czemu za trzydzieści?
Nie wiem, a czemu za sto trzydzieści?
Możesz!
Chciałem cię skillofa w pewnym momencie, ale ajajaj, no prawie było.
piętnaście minut już trwa odcinek. Jak to się stało? Dobra, to poczekaj.
Także.
No to będzie dwadzieścia, a co tam? Dzisiaj taki dłuższy odcinek. Łapka w górę z dzwoneczkiem obowiązkowo. Bez tego to ani w ogóle po co jesteście na tym kanale. Patrzcie. Jak jesteście na tym kanale, to jest, to jest on. I jak jesteście bez suba, to patrzcie co robi. Co, jak jesteście z subem, pa, jak jesteście z subem, to zobaczcie co ja robię. A ja mam suba na kanale. No bo w sumie to jest mój kanał. I to robicie jak macie suba. Jak nie macie suba, no to tego nie zrobicie. No bo jesteście bez suba. Uuu! A, nie ten przycisk!
To nie subskrybujcie go, nie subskrybujcie, bo, bo tak już idą, bo widzicie, będziecie tak, tak będziecie padać jak boty, jak on teraz.
Raz. Nie, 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 patrzcie. To by, patrzcie, to, to się nie liczyło. Patrzcie, jeśli zasubskrybujecie.
To się wytnie, to się wytnie.
Dokładnie. Jeśli, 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 a jeśli, mm, patrzcie, jeśli zasubskrybujecie kanał, to wbijemy kod.
<laughs>
Jeśli, jak będziemy mieli ten kod twórcy, jeśli go wpiszecie, to będziecie tak wymiatać, patrzcie jak.
Ale wymiatają normalnie. Nie, to, to, to jest kolejny dowód, żebyście go nie subskrybowali.
Ale ja powiem... A, a ty jesteś żmiją!
<laughs> Ogólnie specjalnie jak ktoś takiego powie, to się wtedy zacznę, chciałem się odpalać, wtedy zacznę.
Dobra, no to ja się teraz wyciszam i to mówię. Dobra, yy, widzowie, powiedzmy tak. Jeśli teraz go zabiję, dajecie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, a jeśli go nie zabiję, to dajecie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Deal?
<laughs> Ale normalnie.
Za dziewięćdziesiąt? Spoko. Umieraj! Jest! Widzicie?
Czemu?
Musicie zostawić łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem! Aaaa! I powiem wam tak.
Specjalnie się dałem, żeby...
Ta, ta.
Specjalnie się dałem, żeby tego suba zostawili.
Dobra, dobra. I wiecie co wam powiem, widzowie? Na, na sto pięćdziesiąt subskrypcji w Fortnite będzie skin za osiemset widolcy. Na sto pięćdziesiąt sub... albo nie, na tysiąc, bo wtedy będą i tego. I będzie kod twórczy, i będzie losowanie, więc na tysiąc subskrypcji skin.
A!
Dobra. Patrzcie, jeśli subskrybujecie, to jesteście takimi kozakami, jak ja teraz. To zabijam, patrzcie na to, co robicie. Patrzcie, co robicie, jak jesteście, jak subskrybujecie kanał. I gracie w Fortnite'a po raz pierwszy. Patrzcie, tutaj sobie reloadujecie.
Dalej, schódź do mnie. Jak ja coś mówię, to to masz zrobić, tak? Skoro nie chcesz, żebym zeszedł do ciebie, to ja wejdę do ciebie.
Co ty teraz powiedziałeś?
Skoro ty nie chcesz zejść do mnie, to ja zejdę do ciebie.
Ale czemu zejdziesz? Jak ty, jak ja byłem u góry.
No dobra, no to ja wejdę do ciebie. Chodź tu. Chodźcie, dajecie się wyleczyć przeciwnikowi. On tak już wykorzystuje. Nie! Chciałem ci z kilofa podjechać! Ile ci H P zostawiłem?
trzydzieści, trzydzieści osiem H P.
Dobra, no to jeszcze raz, patrzcie. Widzicie, tak, tacy jesteście dobrzy już na...
Idziesz na te, idziesz na te, idziesz na tego one v one.
Ta, idziemy. I widzicie, widzowie, jak gra... To jest wasza pierwsza gra. Jeśli subskrybujecie, to tak wam dobrze pójdzie. A teraz pokażę wam jeden v jeden. I zobaczycie, jak wam dobrze pójdzie, jak zasubskrybuje, zasubskrybujecie kanał i jak będzie się, się dobrze budować.
Ej, ja ogólnie robię...
Co robisz?
Halo?
No halo.
Czekaj, bo mi się, nie wiem, możemy jeszcze pograć pół godziny, bo mi się e, słuchawki rozładują.
Mhm.
Jako, na jakie pompy gramy? Albo chodź do mnie na one v one.
Ja już weszłem, musisz wejść.
Chodź do mnie.
Musisz wejść, bo ja już weszłem przypadkowo.
Ogólnie bym, ja mam to, ja mam one v one z muzyczką.
Jaką? Że gładka jest?
Jaką muzykę? Co?
Gładka jest? Mapa? Plansza?
Ale wychodzi.
No, że jeden v jeden. Mapa gładka.
No, tak. Bez pasiadki.
Jest pełno siatki. Dobra, to patrz na to. Yy, gram...
Dawaj, dawaj to, dawaj na smocze.
Nie, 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 nie. Gramy na niebieskiego charge'a.
Czy na czerdzie.
Gramy niebieskiego charge'a i yy, zielon, niebieski tego kałach. No i małe potki.
Ale nie lubię kałachu. Ty będziesz mieć to, że ja sobie wziąłem memkę.
No i co z tego? No to zamiast y, charge'a masz tego. Zamiast charge'a masz zwykłą pompę. Idź zmienić, skoro bierzesz M K.
A mogę zamiast czarda smoczą?
Nie. Bo smocza jest O P. A bo dobra, możesz tego, możesz M K, ale dajesz się obić w głowę.
Czym?
Pachem. Albo dobra, w sumie grałem.
Nie, bo to za dużo bije.
Dalej, dawaj. Kara.
Ej, brr.
Ej, no co ty robisz?
To, że ty mnie, że ty mi dałeś podłogę.
No i jeszcze raz ci dam, bo kara, to musi być kara.
Ile ty się kręcisz?
No co tu? Ja muszę być rozgrzany. A że budowlę nie mam rozgrzane, no to muszę trochę pobudować. Widzę, że gonisz.
A co mam robić? Stać i patrzeć?
O kur...
Jak jesteś na G?
No teraz ty jesteś i co teraz?
To, że pójdę na jeszcze większe, żebyś mnie nie dogonił? Też będę dwie godziny kręcić na I T.
A wiesz, że ja mogę cię skolapsować? Nie.
Nie, nie mogę, że ci nie pozwalam.
A kto powiedział, że nie mogę?
Ja spadłem.
Haha, ale wiesz, że musisz tam, gdzie grę... Gdzie byłeś, nie? Dawaj, dawaj, nie kręcimy już więcej. Nie możemy kręcić. Teraz walczmy. Walczmy, walczmy. Come on.
Ale spamer! Z tego kałacha!
Kałach jest zawalisty, odwal się od niego.
Jesteś zawalisty.
Mm, dzięki.
Ale nie w tą grę.
Ty również.
Lag, lag! Czekaj chwilkę, coś muszę zrobić szybko. Nie bij. Stój w miejscu, bo muszę coś zrobić. Czekaj jeszcze chwilę.
No, jeszcze... Ej, no co to ma być?
Już możemy.
Okej.
piętnaście H P!
Chodź tu do mnie. Nie uciekaj, no chodź. Nie ukrywaj niedostępnego. O Jezu! O Jezu, ale lampa.
Nie, H P już nie miałem.
A czemu się nie leczyłeś?
Dałem ci się.
Czemu, czemu nie leczyłeś się potkami? Nie kłam, że mi się dałeś. Ej, ale to było wielkie.
Co? Potki mieliśmy wziąć? Bo to ja mówię, że potki.
No ja mówiłem, że potki.
Ja myślałem, że tylko grappler.
Ale ty jesteś głupi.
Dawaj.
Trzy, dwa, jeden.
Dawaj, lecimy, lecimy. O kurde, dobra. Ja nie kręcę teraz za dużo. Ja teraz już chcę cię zabić po prostu. Będę do ciebie strzelał po prostu, bo mi się nie chcesz budować.
Co ty robisz?
No spadam, <laughs> więc ogółem to ja nie wiem, co ja robię. Z czego ty walnąłeś do mnie tak dużo?
Charge'a.
Na daleko? Chłopie. O kurde, ale mam biało. Nigdy nie wierz mi. Ale głowa. O, ale shiton!
Co?
Ale shiton!
Ale to jest...
A wiesz, co ci powiem? Że wiesz, co ci powiem? Że ja w ogóle nie wiedziałem, ile dostajesz z charge'a. Nie, no dobra.
Trzy, dwa. Ja też nie wiedziałem.
Dzięki, dzięki widzowie za oglądanie. Życzę wam miłego dzionka. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Nara!